Dobry wieczór Państwu. Po długiej przerwie wracamy z nowymi gośćmi w naszym audioazylu. Dzisiaj jest to magnetofon Akai model GX77 oraz zestaw wieżowy mini marki Tensai. A tu podchwytliwe pytanie, co łączy te dwa urządzenia? Pierwsze, co może przyjść do głowy, to gabaryty. Obydwa spełniają modłę lat 80., czyli mniejsze, lepsze. Tu nie chodziło o to, o co chodziło dekadę wcześniej, czyli większe, lepsze. W tym momencie chodziło tylko i wyłącznie o miniaturyzację. Ok, zacznijmy może od Akai GX-a. Jest to w zasadzie topowy model magnetofonu z tej stajni, obok 747. Różnice są dwie, filozoficzne właśnie, czyli 747 reprezentował potrzebę długich nagrań, więc jest na szpule 26 cm. Tutaj chodziło o jak największą miniaturyzację. Co łączy te dwa magnetofony? Obydwa są magnetofonami sześciogłowicowymi. Posiadają możliwość odtwarzania i nagrywania w obydwie strony przez to. Posiadają licznik cyfrowy, minutowy. No i ogólnie to są pewne feature, które ten magnetofon wywyższają z tłumu. Przyjrzyjmy się mu może troszeczkę bliżej. Standardowo widać tutaj wchodzą szpule 18 cm i to jest maksymalny rozmiar, który możemy tu zmieścić. Jak widać, troszeczkę brudu też jest. On troszeczkę stał tutaj, czekając na swoją kolej. Teraz tak. Zacznijmy od przeglądu funkcji, czyli od lewej mamy przycisk Power, regulację poziomu nagrywania dla lewego i prawego kanału oddzielnie. Tymi dwoma gałkami możemy w bardzo łatwy, przyjemny sposób wyrównać balans na obydwu kanałach. Obok mamy poziom nagrywania master. W zasadzie tutaj też mogłem nadmienić, że często widywane są te magnetofony jako seria Masters. Myślę, że to jest jeden właśnie z powodów, dla których tak, a nie inaczej się nazywają. Poniżej regulację wyjścia, również dla słuchawek.
Mamy monitor, standardowo w wypadku magnetofonu trzygłowicowy, czyli podgląd bezpośredni z taśmy lub też źródła. Tutaj mamy coś, czego nie ma większość magnetofonów szpulowych, czyli możemy wyregulować sobie poziom prądu podkładu, czyli bias. W zależności od tego, czy, znaczy no teoretycznie powinno się to dostosować do odpowiedniego typu nośnika, a w praktyce to można to skrócić, czy lubimy tony wysokie, czy lubimy tony niskie. Tutaj znajduje się na środku tape selector. Mamy normalną lub też taśmę wzbogaconą. Głównie były to taśmy japońskie, aczkolwiek Niemcy chyba Bass Professional takie coś produkował. Wybór prędkości taśmy. Tutaj mamy akurat tylko dwie prędkości. 7,5 cala, czyli 19 cm i 9,5 cm. Na środku urządzenia znajduje się dość pokaźnych rozmiarów, nawet bardzo duży wskaźnik wysterowania, VU-meter <coughs> na diodach fluorescencyjnych. A dalej już mamy podgląd. Przy przewijaniu możemy z takiej funkcji skorzystać. Ładowanie mechanizmu, który w tym momencie akurat z racji tego, że był długi postój, ale o tym za chwilę, przestał działać. Standardowy zestaw przełączników urządzeń do sterowania urządzeniem. No i dwie funkcje, czyli timer start ma być, znaczy może powiem inaczej, po włączeniu zasilania albo urządzenie nie robi nic, albo zaczyna nagrywać, albo zaczyna odtwarzać. Przydatne było, jeśli akurat audycja była późno w nocy i chcielibyśmy sobie nagrać ją, nie budząc się ze snu. I oczywiście, jak na magnetowid z autorewersem, typ odtwarzania. Co jeszcze takiego ciekawego kryje nasz tutaj bohater dzisiejszy? Tutaj mamy standardowo licznik cyfrowy z przyciskiem reset. Tutaj model 747 był dużo bogatszy, jeśli chodzi o tę funkcję. No i creme de la creme tego urządzenia, czyli podwójny mostek z trzema głowicami na każdej stronie. Widać, wszystkie są całkiem, spróbuję tutaj wyostrzyć, dobrym, aczkolwiek upaskudzonym niesamowicie stanie. Małe czyszczenie by się przydało. I po drugiej stronie znajduje się to samo. Ok, tutaj czegoś nam brakuje. Tu powinna się znajdować rolka licznika, ponieważ kapstany są tutaj dwa i znajdują się poniżej, po prawej stronie i po lewej. To, co tam się nam ładnie chowa w środku, jest to rolka licznika.
mechaniczna, która powinna się podnieść. Natomiast dźwięk, który słychać w tym momencie, jest to próba podniesienia tego urządzenia. Teraz opowiem o perypetiach z tym Akai, które można raczej na pewno się przeżyje po jego zakupie. Mianowicie pierwszy problem to jest właśnie ta winda. Sterowana jest za pomocą układu kół planetarnych. One były super, jak były nowe. Oczywiście dobrze wysmarowane, natomiast ten smar, który tam się znajduje w środku, bardzo, bardzo głęboko, po tylu latach, a tutaj nomen omen jest ich 30 parę, prawie 40 lat od wypuszczenia tego magnetofonu, zdążył stracić swoje właściwości. No i nie chce nam tutaj na żadną z funkcji płynnie reagować. Myślę, że on troszeczkę postoi tutaj jeszcze, pomęczy się, nabierze temperatury, wigoru, nam ruszy, być może uda się to dograć. Natomiast czy jest to potrzebne? No, na pewno fajny bajer. Postarałbym się wrzucić ten film, jak to podnosi tą windę. Druga rzecz, która jest problematyczna przy tych magnetofonach i na którą trzeba się przygotować, bo to w zasadzie to jest podstawowa informacja, która jest potrzebna potencjalnym kupcom, to to, że tutaj albo kondensatory, albo nie do końca silniki są w dobrej jakości. Z racji tego, że magnetofon ma wybitny problem z przewijaniem szpul. A mianowicie szpula, która się rozbija, bardzo mocno hamuje, przez co posiadaczom ARI przypomniał się czas, kiedy musieli dociągać kółeczko palcem, z racji tego, że silnik nie miał na to siły. Na to też jest rozwiązanie bardzo ciekawe, a mianowicie na YouTubie można natknąć się na angielskojęzyczny film dotyczący zbudowania modułów odłączających poszczególne sekcje silnika przy przewijaniu. To naprawdę pomaga, idzie to zbudować. Mimo że pan dość partyzancko pokazywał elementy i potrzebny jest ktoś o zdrowiu konia, żeby krok po kroku, spoglądając na urywki schematów, mógł zbudować coś takiego. Na szczęście tutaj mam odpowiednie osoby do tego. W sumie ta osoba, o której mowa, wie o tym i pozdrawiam serdecznie. Co tutaj jeszcze? W zasadzie jeśli chodzi o tego GX, to... A, ciekawostka. Tylko tutaj teraz tak. Od góry powinna się tutaj znajdować taka listwa ozdobna, która mniej więcej na wysokość tej szpuli dochodzi. Ja ją zamontowałem, po prostu kwestia gustu, mi się ona nie podoba.
A na przodzie urządzenia, przepraszam za ujęcie, powinno się znajdować takie cudo. Jak widać, to tutaj wchodzi nam elegancko. Tutaj nadal mam dostęp do okienka. A tutaj mamy takie dwa mniejsze okienka, które pozwalają nam sprawdzić, ile nam szpuli zostało. Chociaż w tym wypadku licznik cyfrowy. No, zawsze coś się kręci. O to w tym chodzi przede wszystkim. Okej, drugi bohater. Nie jest tak dobrze wykonany jak pierwszy. Jest to wieża trzysegmentowa. Mamy wzmacniacz, tuner i magnetofon kasetowy. Zapomniałem się przygotować w kasety. No to super. Natomiast tak. Może rozwiążę najpierw zagadkę, co może markę Akai z marką Tensai. Tada! Mianowicie jest to dokładnie to samo. Tensai to jest powiedzmy taka bieda wersja na rynek szwajcarski. Znaczy firma, która importowała sprzęt z Japonii, znajdowała się w Szwajcarii i nazywała się Tensai. Brali głównie od Akai. W zasadzie brali tylko od Akai urządzenia, przebrandowali je i wypuszczali u siebie. Do kompletu do tej mini wieżyczki mamy jeszcze kolumny brandowane tym samą marką, czyli Tensai. Głośnik basowy, no cóż, tutaj jest 8 cm, mamy powierzchnię, więc no, uderzenie solidne i potężne. Głośnik wysoko średniotonowy papierowy, uczciwy moim zdaniem. Czy to gra? No gra, jak radio budzik. Nieźle. Tutaj dość optymistycznie producent podał, że w modelu TS902 25 nominalna moc to 25 W. No, może tyle wytrzymać, ale te 50 w piku to ten pik naprawdę musi być krótki. Oporność 8 ohm, made in Japan, jak widać, proszę Państwa. Więc jednak Tensai, japońskie Akai. Co do samego wzmacniacza. Tutaj akurat ten egzemplarz udało nam się uzyskać w bardzo ładnym stanie. To tutaj to niestety nie jest aluminium. Świeci się elegancko, ale w zasadzie to jest sam plastik. Odlepię. Dioda poziomu. A może jeszcze powiem o nazwie modelu, co? 26. Mogłem założyć okulary. 2820 TA. Wzmacniacz. Dioda, łącznik. Łącznik? Dobrze. Przełączanie funkcji, czyli tuner phono. Do tego bas, tony wysokie, balans, gałka głośności, wszystko plastikowe.
Do tego jeszcze standardowy tape monitor, przełącznik mono stereo, filtr tonów niskich i jakże lubiany kontur. Co powiem ciekawego? Tak jak został przywieziony do nas, tak ten wzmacniacz, tuner czy też kaseta nie wymagają absolutnie żadnego wkładu. Wszystko chodzi jak nowe. Byłem w ciężkim szoku. Następny tuner, tutaj troszeczkę światło będzie się odbijać. Model TT3845. Prosty, multum plastiku, dioda na wskaźniku, dodatkowa dioda pokazująca sygnał stereo. O dziwo, ona się nie zapala sama, ponieważ jeśli uzyskamy sygnał w granicach 5 na skali, ta dioda nie świeci. Dopiero jak wyłączymy, włączymy mono stereo, ona się zapala. Nie wiem, czy to jest wada, czy zaleta, czy to jest uszkodzenie, czy tak miało być, ale powiedzmy to działa niezbyt upierdliwe. Jak widać, tuner bardzo fajnie szybko łapie. Uczucie gałki bardzo fajne, nie jest to tandeta, mimo że plastikowe, chodzi bardzo przyjemnie z miłym oporem. Ostatnim elementem tej wieży jest magnetofon TFL 818. Też tutaj jest duża szansa, że to jest Akai. Magnetofon sterowany jest za pomocą tradycyjnych przycisków, wymaga trochę siły. Kieszeń chodzi szybko. Zdecydowanie, jak widać, to wszystko troszeczkę stało tutaj. W środku standardowo dwie głowice. Stan całkiem, całkiem. Widać, że nie było tu szaleństw z tym magnetofonem. Ten element, przepraszam, delikatnie się poddał słońcu, ale być może kiedyś się nim zajmiemy. Jak już powiedziałem, magnetofon działa niestety bez kasety. Nie, to jest ten sam. Bez kasety też mogę to zademonstrować. Kręci. Kaseta jest dla cieniasów. Przewija do przodu. Przewija do tyłu. Przepraszam za szybkie ujęcia. No po prostu działa. Jakie funkcje ma ten magnetofon? No szaleć. A, zapomniałem nadmienić. Działa. Licznik. Jak na sprzęt z początku lat 80. rewelacja. Czyli co? Dwie diody sygnalizacyjne, nagrywanie plus zasilanie. Skromny, ale jakże czytelny wskaźnik wychyłowy do plus 5 dB. Po co więcej szaleństw.
Dwie oddzielne gałki do poziomu nagrywania. Bardzo fajna rzecz i wygodna. Plus jeszcze standardowo selektor taśmy. Mamy tutaj metal, chrom i normalną. Do tego Dolby. I to wszystko, jeśli chodzi o ten model. Jak widać, te dwa elementy są mniej więcej wielkości kasety, więc można je różnie ustawiać. Tutaj w zamyśle miał być to zestawik właśnie z Akai naszym. Zobaczmy, czy mu się troszeczkę odwidziało, żeby pokazać windę. O, jak słychać, winda nie działa. Będziemy musieli jeszcze raz go rozebrać. To już wtedy nakręcimy odcinek taki może bezpośrednio o tym, jak to wygląda w środku, co kryje. O, tak będzie lepiej. Natomiast co do zestawu, prezentuje się on bardzo dobrze. Jak widać, zajmuje mało miejsca. Jak na magnetofon szpulowy, kaseciaka, tuner, wzmacniacz i dwie kolumny mieści się to na biureczku. Spokojnie. Kolorystyczny też jedno w drugie nie wadzi. Myślę, że Akai GX mogę polecić każdemu, kto chce mieć naprawdę dobrą szpulę, aczkolwiek taką, która wymaga mimo wszystko troszeczkę pracy, troszeczkę serca, żeby w nią włożyć. Ale odwdzięcza się naprawdę wysoką kulturą pracy. Można spokojnie na niej wymierzyć co do sekundy każdą szpulę, co jest bardzo wygodne, jeśli ma się ich więcej niż jedną. No i przede wszystkim nagrywanie też jest, jak już pokazywałem wcześniej, niesamowicie wygodne i dzięki tym potrójnym gałkom znajdującym się po lewej stronie. A co do samego Tensai, to tak jak powiedziałem, było to dla mnie ogromne zaskoczenie, gdyż wszystko działa, nic nie trzeszczy, nic się nie buja, nic się nie rozleciało, być może też dlatego, że w dobrym stanie ten zestaw do mnie dotarł. Ale nadmienię, że ząb czasu mimo tego oszczędził bardzo dobrze. Co świadczy też dobrze o tym, że Akai, robiąc na eksport, starało się całkiem, całkiem w porównaniu z tym, co czasem robili na swój rynek, bo magnetofony też z lat 80. po pierwszej połowy, bo w drugiej już nie było ich szpulowych przynajmniej, spod marki Akai, charakteryzował się dość moim zdaniem niską jakością kondensatorów, ale to chyba nie wada wszystkich japońskich sprzętów z lat 80. No ale coś za coś. Koszta trzeba było ciąć. Nie liczyła się jakość aż tak bardzo, znaczy liczyła się jakość, ale no księgowi tam gdzie wchodzą, to mimo wszystko już jakość się kończy.
Okej, to tyle na dzisiaj. Postaram się jak najszybciej. A może mały spoilerek, może jakieś dwa większe Akai, troszeczkę starsze Akai zaprezentujemy. Prawie bliźniacze modele, aczkolwiek różniące się 3 latami. Tak czy siak zostawię to w niepewności. W następnym odcinku myślę seria 200. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć może jakieś kolumny, bo tego w sumie jest dość sporo. Natomiast bardzo ciężko mi ugryźć ten temat z racji tego, że no cóż, co by was interesowało? Wymiary? Okej, można zmierzyć. Jakie głośniki? Można sprawdzić. Jak to gra? Chętnie powiem. Ale co dalej? Na czym to gra? Też chętnie. Napiszcie. Tak jak powiedziałem, jestem ciekaw waszej opinii. Dajcie znać. I do zobaczenia. A tak jak powiedziałem tutaj, Akai w następnym odcinku, którymś z następnych odcinków wróci już jako w pełni sprawny, żeby zademonstrować, w jaki sposób nagrywa się na tym małym monsterze. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cokolwiek, whatever. Do następnego. Cześć.